Semidemokratyczna blokada. Stosowanie demokracji bezpośredniej, a więc współrządzenie państwem przy aktywnym udziale obywateli, co sugeruje artykuł 4 Konstytucji Rzeczpospolitej, jest blokowane w Polsce odgórnie. O jakości demokracji, w tym demokracji bezpośredniej w naszym kraju, świadczy jakość Sejmu. Jest to najwyższy organ państwa, w którym społeczna i polityczna selekcja wyborcza posłów budzi wiele zastrzeżeń. Pytanie o sprawny proces decyzyjny w Sejmie jest również pytaniem o jakość polskiej demokracji. Mimo że dominacja aktualnie istniejącego systemu politycznego w kraju, czyli demokracji parlamentarnej, jest jednoznaczna, coraz częściej obserwujemy wzrastającą popularność bezpośrednio demokratycznych form rządzenia państwem. Są one jednak konsekwentnie pomijane w najwyższych organach państwowych. Warto przyjrzeć się dokładniej namiastkom demokracji bezpośredniej w Polsce, które są systematycznie blokowane przez najwyższy organ państwa polskiego, którego skład oparty jest na łamiącym prawa obywatelskie systemie wyborczym. Referendum ogólnokrajowe. Najważniejszym elementem demokracji bezpośredniej, a więc takiego typu ustroju demokratycznego, w którym obywatele współuczestniczą w podejmowaniu ważnych decyzji, jest referendum, czyli głosowanie ogólnokrajowe. Referendum, jak powszechnie wiadomo, polega na odpowiedzi na konkretnie postawione pytania według schematu tak lub nie, albo na wyborze między zaproponowanymi wariantami rozwiązań. Wszyscy zgodzą się z tym, że referendum jest narzędziem kontroli władz i kształtowania ustroju, a także wyrazem woli społeczeństwa. Sama zasada referendum kojarzy się automatycznie z demokracją bezpośrednią, czyli kreowaniem prawa przez obywateli dla obywateli. Natomiast w polskich warunkach politycznych bezpośrednio demokratyczny charakter tej formy demokracji jest co najmniej zawężony. Artykuł 125 Konstytucji Rzeczpospolitej z 1997 roku Przewiduje co prawda przeprowadzenie fakultatywnego referendum, lecz nie na wniosek obywateli, co byłoby na wskroś normalne, ale Sejmu bądź prezydenta za zgodą Senatu. Poza tym wymagana jest frekwencja co najmniej 50% głosujących, aby wynik referendum stał się wiążący. Należy przy tym dodać, że Konstytucja Rzeczpospolitej nie przewiduje formy referendum obligatoryjnego. Wspomniany artykuł 125 i ustawa o referendum ogólnokrajowym wyróżniają trzy jego rodzaje. Pierwsze. Referendum w sprawach o szczególnym znaczeniu dla państwa. Drugie. Referendum w sprawie wyrażenia zgody na ratyfikację umowy międzynarodowej, na podstawie której Rzeczpospolita przekazuje organizacji narodowej lub organowi międzynarodowemu kompetencje organów władzy państwowej w niektórych sprawach. Trzecie. Referendum w sprawie przyjęcia ustawy zmieniającej Konstytucję Rzeczpospolitej. Dwa ostatnie rodzaje mają charakter skonkretyzowany, gdyż dotyczą uchwalonej już przez Sejm i Senat ustawy oraz umowy międzynarodowej zawartej przez Radę Ministrów, na którą obywatele mają wyrazić zgodę albo ją zanegować. Ewenementem w ramach polskiej demokracji jest fakt, że referendum ogólnokrajowe ma charakter wiążący tylko wówczas, jeśli weźmie w nim udział co najmniej 50% uprawnionych do głosowania. Artykuł 125 ustawy zasadniczej budzi wiele wątpliwości. Po pierwsze, nie ma tu mowy o inicjatywie obywatelskiej, która powinna poprzedzić referendum. W Polsce o przeprowadzeniu referendum decyduje Sejm lub prezydent za zgodą Senatu. Obywatele pozostają aż do samego udziału w referendum jedynie biernymi obserwatorami. Natomiast skład Sejmu, zdominowany aktualnie istniejącą ordynacją wyborczą, nie pozwala nawet na zachowanie pozorów współdecydowania obywateli w sprawach o szczególnym znaczeniu dla państwa. Po drugie, to właśnie pojęcie sprawy o szczególnym znaczeniu jest bardzo wątpliwe. Co to znaczy, że sprawa ma mieć szczególne znaczenie dla państwa i narodu? Wynika z tego, że przedmiotem tego głosowania nie może być jakakolwiek kwestia już wcześniej uregulowana. Tu widać ponownie brak inicjatywy obywatelskiej, w ramach której obywatele, którzy znają najlepiej swoje problemy, mogliby określić, jaka sprawa ma dla nich szczególne znaczenie.
Po trzecie, wątpliwości budzi próg 50% frekwencji, co przeczy założeniom demokracji. Wiadomo, że niegłosujący również głosują. Jest to głosowanie pasywne. Wymóg 50% frekwencji czyni z instytucji referendum ogólnokrajowego fikcję prawną, a więc również fikcję jest konstytucyjne uprawnienie obywateli do wpływu na sprawowanie władzy. Po czwarte, w Polsce brak jest, jak wyżej wspomniano, referendum obligatoryjnego. Zaś opisane już referendum fakultatywne generowane jest przez najwyższe władze państwowe. Jest to klasyczne, błędne koło, bowiem tego rodzaju referendum nie ma nic wspólnego z demokracją oddolną, wywodzącą się od obywateli, a więc faktycznego suwerena polskiego państwa. Inicjatywa ustawodawcza. Forma inicjatywy ludowej, bardzo rozpowszechniona w Szwajcarii, jest definiowana jako uprawnienie określonej przez prawo grupy członków zbiorowego podmiotu, narodu, obywateli, ludu, do przedłożenia właściwemu organowi państwa projektu ustawy, czyli konstytucji. Inicjatywa ludowa ma prawo także złożyć wniosek o przeprowadzenie referendum, czy też podjęcie przez organ państw innych działań. W szerokim rozumieniu tego pojęcia mieści się w nim prawo do inicjatywy ustawodawczej, której namiastka występuje w Polsce. W odróżnieniu od Szwajcarii, ta forma prawna funkcjonuje na poziomie zmiany ustawy, a nie konstytucji. Inicjatywa ustawodawcza jest prawem wniesienia do Sejmu projektu ustawy, czyli zaproponowanie nowego rozwiązania kwestii dotychczas nieporuszanych ustawowo lub tak zwanej nowelizacji istniejącego aktu prawnego. Tym samym oznacza to rozpoczęcie procesu legislacyjnego. Ciekawe jest jednak, że zgodnie z Konstytucją Rzeczpospolitej, artykuł 118, prawo inicjatywy ustawodawczej przynależy przede wszystkim ściśle określonym podmiotom. To jest prezydentowi Rzeczpospolitej, Radzie Ministrów, posłom, czyli grupie 15 posłów lub komisji sejmowej oraz Senatowi jako całej Izbie. Od 1999 roku do zgłaszania inicjatywy ustawodawczej mają prawo także polscy obywatele. Muszą oni założyć komitet inicjatywny i zebrać 100 tysięcy podpisów pod projektem ustawy w ciągu 3 miesięcy od powstania komitetu. Artykuł 118 ustęp 2 Konstytucja Rzeczpospolitej.
Następnie projekt ustawy wraz z podpisami przekazywany jest do marszałka Sejmu, który proceduje z nimi tak samo jak z innymi projektami ustaw. Jednak zawiły tryb wnoszenia inicjatywy obywatelskiej i stanowczo za krótki czas na zbieranie podpisów powoduje, że ostatecznie znikoma ilość projektów ustaw zaproponowanych przez obywateli jest w Sejmie rozpatrywana. W Szwajcarii taka inicjatywa musiałaby zostać przegłosowana w referendum. W Polsce niestety oddolna demokracja kończy się na zebraniu podpisów grupy 100 tysięcy obywateli. Rozpoczęcie procesu legislacyjnego rozpoczyna nadanie danemu projektowi ustawy numeru druku sejmowego. Od tego momentu posłowie, a następnie często senatorowie, pracują nad daną propozycją ustawy lub jej nowelizacją. Obywatele natomiast tracą kontrolę nad ich własnym pomysłem i przejmują ponownie rolę biernego obserwatora. Wobec powyższego obywatelska inicjatywa ustawodawcza ma niewielką moc zobowiązującą ustawodawców. Warto podkreślić, iż inicjatywa ustawodawcza jest dodatkowo ograniczona z punktu widzenia obywateli, bowiem istnieją takie projekty, które może wnieść wyłącznie ściśle określony podmiot państwowy. Najlepszym przykładem jest tutaj projekt ustawy budżetowej, który może zostać wniesiony tylko przez Radę Ministrów. Artykuł 221 Konstytucji Rzeczpospolitej. Kolejnym ograniczeniem ustawy o zmianie konstytucji. W jej przypadku inicjatywa przysługuje grupie obejmującej co najmniej 1/5 ustawowej liczby posłów, Senatowi oraz prezydentowi. Artykuł 235 ust. 1 Konstytucja Rzeczpospolitej. Wynika z tego, że polscy obywatele nie posiadają nawet teoretycznej możliwości doprowadzenia oddolnie do zmiany ustawy zasadniczej. Wszechmocny, ale sparaliżowany Sejm decyduje, co jest ważne, a co nie dla państwa i narodu. Lokalna demokracja bezpośrednia. W młodej historii demokracji w III Rzeczpospolitej rozwinęła się również demokracja bezpośrednia na poziomie lokalnym, powiązana głównie z instytucjami samorządu terytorialnego z jednej strony oraz z organami gminy i powiatu z drugiej.
Przepisów odnoszących się do lokalnej demokracji bezpośredniej jest coraz więcej i przybierają one bardzo zróżnicowany charakter. Brakuje jednak konkretnych i przejrzystych zapisów konstytucyjnych, które regulują zastosowanie form bezpośrednio demokratycznych na szczeblu lokalnym. Istnieją natomiast zapisy ograniczające mieszkańcom stanowienie bezpośrednio prawa lokalnego. Mam tu na myśli artykuł 169 punkt 4 Konstytucji Rzeczpospolitej. Ustrój wewnętrzny jednostek samorządu terytorialnego określają w granicach ustaw i ich organy stanowiące. Niemniej jednak ukształtowały się formy lokalnej demokracji bezpośredniej, które sprawdziły się przynajmniej częściowo w praktyce i którym warto się przyjrzeć bliżej. Po 1889 roku najbardziej rozpowszechnioną formą lokalnej demokracji bezpośredniej są referenda odwoławcze na poziomie gminy. Zostały one zapisane w Konstytucji oraz wprowadzone do ustawy samorządowej już w 1990 roku. Wprawdzie w pierwszych latach funkcjonowania samorządów możliwości odwołania dotyczyły tylko rady, ale od 2002 roku zasada ta objęła również wójta. Referenda te stały się najskuteczniejszym instrumentem oddziaływania mieszkańców na administrację lokalną. Początkowo referenda odwoławcze miały często charakter populistyczny i charakteryzowała je niska frekwencja. Jednak po uelastycznieniu progów frekwencji od 2006 roku dochodziło częściej do referendów, które można by uznać za przejaw obywatelskiej troski o efektywność wykonywania lokalnej władzy. Kolejną formą lokalnej demokracji bezpośredniej w Polsce są fakultatywne referenda w ważnej sprawie. Ta forma demokracji bezpośredniej budzi wątpliwości, podobnie jak referenda ogólnokrajowe, ze względu na sformułowanie ważna sprawa. To niefortunne pojęcie powinno być bardziej precyzyjne, czyli należałoby dokładniej określić, jaka sprawa ma być przedmiotem powszechnego głosowania, a jaka nie. Poza tym i w tym wypadku trzeba zastanowić się poważnie nad zniesieniem progu frekwencyjnego. To właśnie ta bariera, podobnie jak przy referendach ogólnokrajowych, najczęściej uniemożliwia rozstrzygnięcie przedmiotowej kwestii w lokalnym głosowaniu. W historii referendów w ważnej sprawie niewątpliwie najbardziej efektowne było referendum w 2014 roku. Dotyczyło sprawy odrzucenia inicjatywy władz Krakowa, która zmierzała do organizacji w tym mieście zimowych Igrzysk Olimpijskich.
Najrzadziej stosowaną formą lokalnej demokracji bezpośredniej jest referendum w sprawie samoopodatkowania. Ciekawe jest to, że referendum to jest inicjowane przede wszystkim przez Radę Gminy. Zaangażowanie w nie pracowników samorządowych powoduje, że referenda te są skuteczne, pod warunkiem jednak, że władze zdecydują się na ich przeprowadzenie. W przeciwieństwie do referendów, gdzie ich wiążący charakter jest prawnie usankcjonowany, forma konsultacji społecznych jest fakultatywna. Oznacza to, że wynik konsultacji nigdy nie może być traktowany jako prawnie zobowiązujący dla władz. Z drugiej strony samo przeprowadzenie konsultacji jest obligatoryjne. Sprawia to, że w praktyce konsultacje społeczne są obecnie najbardziej dynamicznie rozwijającą się formą demokracji bezpośredniej na szczeblu lokalnym. Lokalna demokracja bezpośrednia w Polsce rozwija się co prawda chaotycznie, ale zaznacza się wyraźnie tendencja dalszego stosowania jej instrumentów i form. Konieczna jest jednak większa koordynacja funkcjonowania tych form, a przede wszystkim nowe, transparentne ustalenie prawne, które umożliwiają ich szerokie zastosowanie. Jak wiadomo, prawo miejscowe stanowione przez gminy nie może być sprzeczne z istniejącymi ustawami. Inaczej rzecz ujmując, prawo lokalne może być stanowione tylko w zakresie, na jaki pozwala treść obowiązujących ustaw. I tu znowu pojawia się błędne koło, które kręci się wokół składu Sejmu. Poszczególne regiony potrzebują swoich autentycznych przedstawicieli w Sejmie, bo tylko wówczas obywatele poczują się poważnie traktowani przez najwyższy organ państwa.